Gdy Jurij Santa Cruz przyglądał się paradzie z okazji mianowania Adolfa Hitlera na kanclerza Niemiec, nie mógł przypuszczać, jak bardzo ten dzień odmieni jego życie. Do Berlina przyjechał kilka miesięcy wcześniej, po tym jak z częścią rodziny uciekł z Sankt Petersburga przed skutkami bolszewickiej rewolucji, która pozbawiła ich wszystkiego. Jurija pozbawiła także matki i młodszego brata. Rosyjskie władze nie zezwoliły im na opuszczenie kraju. Pewnego dnia poczucie sprawiedliwości każe mu stanąć w obronie młodego komunisty napadniętego przez hitlerowskie oddziały szturmowe. Wtedy też pozna swoją wielką miłość, Klaudię, żonę dowódcy SS. Jego życie nieoczekiwanie się zmieni, a pierwszoplanowy dotychczas cel, odnalezienie matki i brata, zastąpi inny, ważniejszy w tych koszmarnych czasach – walka o przetrwanie. Ostatnie dni w Berlinie to najdłuższa książka przeczytana przeze mnie jak dotąd w tym roku i chyba jedna z dłuższych w ogóle, bo zwykle nie sięgam po takie tomiszcza. Zazwyczaj dłuższe rzeczy gorzej i dłużej mi się czyta. Nie mam na to konkretnej przyczyny, po prostu tak mam, tak jak jedni wolą rosół, a drudzy pomidorową. Chociaż jest we mnie obawa, że coś w którymś momencie się zepsuje i książka przestanie być dobra, albo że będzie się rozwijać na tyle długo, że zrezygnuję z lektury, zanim w ogóle stwierdzę, że faktycznie może być dobra. W tym przypadku jednak zaintrygował mnie temat i postanowiłam dać szansę tej nowości. Wkraczamy w świat Jurija, bohatera o mieszanym rosyjsko-hiszpańskim pochodzeniu, który przebywa aktualnie w Berlinie. Szybko cofamy się jednak do historii jego rodziny i poznajemy losy jej członków oraz szczegółowe powody, które doprowadziły naszego bohatera akurat do Berlina. Po poznaniu genezy towarzyszymy Jurijowi w kolejnych latach, w trakcie których nie tylko obserwuje, ale i doznaje na własnej skórze okrucieństw ideologicznych reżimów, które znamy z lekcji historii, choć niestety, jak wiemy, nie tylko z nich. Poprzez poprowadzenie historii wielotorowo i wykreowanie bohatera o mieszanym pochodzeniu poznajemy Europę pierwszej połowy XX wieku bardziej całościowo, nie tylko z perspektywy niemieckiej, ale też rosyjskiej oraz hiszpańskiej. W wydarzenia historyczne wplecone jest życie zwykłych ludzi, obywateli o różnym nastawieniu do dziejących się na ich oczach wydarzeń, sceptycznym, nieufnym, ale też szczerze entuzjastycznym i pełnym nadziei na lepszą przyszłość. Jestem pod dużym wrażeniem tego, jak te najważniejsze historyczne wydarzenia wpleciono w fabułę i życia tych fikcyjnych postaci. Ogromny szacunek dla autorki za ogrom tej pracy, bo wszystko wypada tu naprawdę wiarygodnie. Oczywiście można by się czepiać, że to aż dziwne, żeby jeden człowiek doświadczył wszelkich nieszczęść nacjonalizmu, stalinizmu i był mniej lub bardziej, ale jednak bezpośrednio zaangażowany w wydarzenia lub poprzez osoby, które spotyka, ale nie ma tu poczucia jakiejś sztuczności czy upychania czegoś na siłę. To nadal mam wrażenie, że Każda z historii, każdego z bohaterów, który się tu pojawia, mogłaby się wydarzyć faktycznie w tych czasach wtedy. Wprawdzie miałam moment, w którym czułam już przesyt i w momencie, gdy historia zatacza koła i Juri postanawia wrócić jednak do Rosji, zastanawiałam się, czy to jest na pewno potrzebne. Czy nie byłoby lepiej tę część historii zostawić, żeby nie ryzykować już utraty tego realizmu. Przekaz już wtedy był dla mnie jasny i dobry i bałam się, że coś się sknoci. Na szczęście tak się nie stało. Historia dokończona jest sprawnie i nadal trzyma się w ryzach, nie traci na tej sensowności i na tym właśnie wspomnianym przeze mnie realizmie. To przesycenie i odrobina zmęczenia wynika raczej po prostu z kalibru i samej tematyki okrucieństwa reżimów i wojny ukazanych tu sprawnie, bez żadnego wygładzania. Wszystkie elementy, o których wiemy z historii, o których się uczymy, tutaj są. Szczere zamiłowanie i wiara w ideologię nacjonalizmu, realizm rewolucji bolszewickiej, dojście Hitlera do władzy, budowanie struktur, a jednocześnie los zwykłego człowieka, walka o przetrwanie na co dzień, o to, by nie zostać aresztowanym, zastrzelonym, żeby mieć coś zjeść i gdzie się umyć, przebrać w czyste ubranie. Podkreślona jest rola i poświęcenie kobiet w czasie wojny, ale także i przed jej początkiem oraz po jej zakończeniu, kiedy mężczyźni wracali lub jeszcze nie wrócili do kraju z frontu. Jednocześnie domknięte mamy wszystkie wątki. Jeżeli jakaś postać pojawia się na chwilę, jest częścią jakiegoś wydarzenia, jakiegoś wątku i w jakiś sposób znika, nie jest więcej wspominana, to z czasem powraca w nowej roli, w nowych czasach. Warto wspomnieć, że chociaż w opisie książki mamy informację o tym, że główny bohater obserwuje, jak rodzi się nacjonalizm w Niemczech, to sama fabuła obejmuje jego życie przed tym, jak trafił do Niemiec, czyli dzieciństwo w trakcie rewolucji w Rosji, a potem podążamy za nim też przez cały okres dochodzenia Hitlera do władzy, rewolucję hiszpańską, drugą wojnę światową i okres bezpośrednio przed i chwilę po jej zakończeniu. Czasami śledzimy akcję kilkutorowo, Jurija oraz ważnych w jego życiu kobiet, kiedy są rozdzieleni, a to się ze sobą w żaden sposób nie kłóci i przechodzi sprawnie jedno w drugie. Chociaż cała historia i wszystkie wątki są obszerne, to nie ma tu spowolnień, akcenty są odpowiednio położone i ta historia po prostu się dzieje. Juri nie spędza godzin na rozmyślaniach o świecie, o tym, co się dzieje dookoła niego. Nie ma tu takiego moralizowania. Juri i wszyscy dookoła niego próbują przetrwać i zachować jakieś resztki normalności, niezależnie od tego, którą stronę wspierają. A tych poglądów, stanowisk i decyzji mamy całe spektrum. Mamy Niemca szczerze oddanego ideom komunizmu, za co w Niemczech jest uznawany za wroga narodu. Mamy córkę, która wyrzeka się swojej matki, dowiadując się o jej żydowskim pochodzeniu i za wszelką cenę próbuje się od niej odciąć. Są postacie męskie, które dołączają do struktur typu SS, szczerej wiary w to, co głosił Hitler, ale też po prostu z chęci zdobycia pozycji i władzy. A z drugiej strony ciągle gdzieś przez to całe okrucieństwo, które ludzie sobie zgotowali, przebija się miłość. Również w wielu obrazach. Szalona i namiętna, niemożliwa do zrealizowania i utrzymania. Miłość romantyczna, ale bardziej stonowana, która rozwija się powoli. Miłość matki do małych dzieci, miłość matki do dorosłej córki, miłość rodziców do dziecka, które postępuje wbrew ich oczekiwaniom, czy też całkowicie się ich wyrzeka, a mimo wszystko nadal istnieje. I towarzysząc tym wszystkim ludziom, którzy choć fikcyjni wydają się być tak bardzo prawdziwi, chcemy i wierzymy w to, że na końcu właśnie miłość przetrwa i zwycięży. Jest to zdecydowanie dobra powieść historyczna. Wykonano ogrom pracy, aby historią nieprawdziwego bohatera pokazać okrucieństwo jak najbardziej prawdziwych i nieludzkich czasów. Jeżeli macie ochotę na coś długiego, ale trzymającego poziom od początku do końca, to polecam. Ostatnie dni w Berlinie od wydawnictwa Filia.